Witam wszystkich internautów. Zapraszam Państwa na wywiad z druhem Edwardem Joachimiakiem, zastępcą komendanta hufca w Trzciance. Pierwsze pytanie może odbiegnie od tematu, ale druhu, czy podoba się Panu nasz portal i telewizja internetowa?
W ogóle muszę powiedzieć, są w Wieleniu doskonałe osiągnięcia w tym zakresie. Oglądam to, powiedziałbym, z taką zazdrością. Zazdrością w tym sensie, że tak młodzieżowych mocno inicjatyw nie obserwuję w żadnym z innych miast naszego powiatu, również w Trzciance. Sądzę, że jest to fajna sprawa i wielu może się od was po prostu uczyć.
A czy młodzież potrzebuje takiego y, kształcenia y, harcerskiego typowo?
Zdecydowanie potrzebuję, bo powiedziałbym nawet przewrotnie, działalność medialna i harcerska mają to do siebie, że kształcą człowieka wieloaspektowo, w różnych kierunkach i przygotowują do funkcji życiowych i do funkcjonowania w społeczeństwie, wykonywania zarówno spraw rodzinnych, jak i zawodowych. I to jest rzeczą ważną i jeżeli młodzi ludzie próbują, robią wiele dzieci, wiele dziedzin samodzielnie, to procentuje to w życiu dorosłym.
A jak druh ocenia funkcjonowanie harcerstwa na terenie naszej gminy?
Ja mogę tutaj powiedzieć tylko jeden cytat. Druhna komendantka hufca, druhna harcmistrz Hanna Sotek, na podsumowaniu działalności harcerskiej w roku dwa tysiące trzynastym, to podsumowanie również z udziałem waszych przedstawicieli odbyło się piętnastego marca w Trzciance. Druhna komendantka powiedziała tak: harcerstwo w Wieleniu nam się udało. I niech to pozostanie jako komentarz.
A czy dla druha współpraca z dziećmi, młodzieżą harcerską jest sposobem na życie, czy raczej prywatnym obowiązkiem?
Ja bym powiedział inaczej. Dla mnie jest to po prostu przyjemność, ponieważ tak zostałem ukształtowany od najmłodszych lat, a mój staż w Związku Harcerstwa Polskiego w roku bieżącym to jest pięćdziesiąty pierwszy rok funkcjonowania w Związku Harcerstwa Polskiego. Jest to z jednej strony sposób na życie, ale z drugiej strony po prostu przyjemność i satysfakcja, że coś tam udaje nam się razem w gronie instruktorskim zrobić dla dzieci i młodzieży naszego powiatu.
A czy warto wspierać takie młodzieżowe inicjatywy jak telewizja czy portal?
Zdecydowanie warto, zdecydowanie trzeba, bo wszyscy, niezależnie od wieku, się edukujemy. Ale młodzież w sposób szczególny w tym okresie, kiedy lat piętnaście dwadzieścia na przykład, to ona wchodzi w dorosłe życie. I w tym dorosłym życiu na młodzież czyha wiele zasadzek, tak bym to powiedział. A robiąc różne mądre rzeczy pod kierunkiem mądrych wychowawców, instruktorów, uczy się tego, żeby to już dorosłe całkowicie i odpowiedzialne życie, ono przebiegało spokojnie i z taką, powiedziałbym, pewną satysfakcją.
Więc dziękuję druhowi za udzielenie wywiadu.
Bardzo proszę, pozdrawiam wszystkich mieszkańców całej pięknej i gospodarnej gminy Wieleń. Czuwaj.